Szósta piramida, wiek od sześćdziesiąt trzy do siedemdziesiąt dwa lat. W tym okresie życia osoba przechodzi w nowy etap, etap dojrzałości duchowej i społecznej. To czas, w którym nie chodzi już tylko o rozwój osobisty, ale o dzielenie się sobą z innymi. Obliczenia. Bierzemy miesiąc urodzenia, czyli jedynkę oraz liczbę życia jedenastkę, którą, jak już wiemy, zapisujemy jako dwójka z jedenastu, ponieważ liczba jedenaście nie może stanowić podstawy piramidy. Liczby dolne muszą być przyziemne, stabilne, muszą dotykać ziemi. Jedenastka to liczba mistrzowska, która nie daje stabilnego fundamentu, dlatego redukujemy ją do liczby dwa. Obliczenia szczytów dwa minus jeden daje nam jeden, natomiast dwa plus jeden daje nam trzy. Jaka jest interpretacja piramidy szóstej? Mały szczyt, jedynka, symbolizuje nową osobowość, niezależność, gotowość do dalszej drogi, ale też konieczność podjęcia decyzji. Czy zostaję w znanym świecie, czy ruszam dalej. Duży szczyt, czyli trójka, mówi o radości, życiu, talencie, potrzebie wyrażania siebie i o tym, że rozwój teraz jest możliwy głównie przez kontakt z innymi ludźmi. Empatia, ludzie, grupa, rozwój przez relacje. Widzimy wyraźnie, że teraz jego rozwój odbywa się poprzez grupę. Chór nie jest tu przypadkiem, to nie tylko narzędzie twórcze, ale lustro dla duszy. Ludzie dają mu informacje zwrotne, dzięki którym rośnie jako człowiek, jako twórca. Osoby z liczbą jedenaście często prowadzą innych, łączą duchowość z praktyką, są liderami duchowymi lub artystycznymi i dokładnie to dzieje się tutaj. Dzięki liczbie trzy na górze twórczość, radość, kontakt społeczny są absolutnie kluczowe. Zagrożenie, zatrzymanie się w strefie komfortu, ale pamiętajmy, trójka mimo swojego światła ma swoją ciemną stronę. Jeśli zabraknie działania, jeśli przestanie się rozwijać, może zapaść w rutynę, przestać tworzyć, zatrzymać się w bezpiecznym miejscu. A dla duszy z liczbą jedenaście to stagnacja oznacza ból.
Musi iść dalej, nie może zatrzymać się tylko na tym, co znane. Siódma i ostatnia piramida, okres od siedemdziesiąt dwa do osiemdziesiąt jeden, a w wielu przypadkach także dalej. To ostatni etap, który pokazuje nam dojrzałość duszy oraz czy udało nam się opanować główne tematy życia. To już nie jest czas na rozpędzanie się, to czas zbierania owoców, ale również czas drugiej szansy. Jak ją obliczamy? Bierzemy rok urodzenia, w naszym przypadku jest to piątka, bo dwadzieścia trzy, czyli dwa plus trzy daje nam pięć. Oraz bierzemy liczbę życia, czyli jedenastkę zapisana jako dwójka z jedenastki, ponieważ liczba jedenaście niesie ze sobą mistrzowską jakość, ale w obliczeniach małej piramidy posługujemy się jej zredukowaną formą, czyli dwójką. Obliczenia szczytów. pięć minus dwa daje nam trzy i to jest nasz mały szczyt, natomiast pięć plus dwa daje nam siedem i to jest nasz duży szczyt. Jak interpretujemy? Mały szczyt, czyli trójka, dusza wraca do tematu twórczości, wyrażania siebie, radości życia. To nie przypadek, że ta liczba się powtarza. Temat artystyczny i rozwój duchowy nie został jeszcze w pełni opanowany. Duży szczyt, czyli siódemka, to liczba duchowej mądrości, refleksji wewnętrznego świata i kontemplacji. To znak, że dusza wchodzi w najgłębsze procesy rozwoju duchowego. Jakie są wnioski? To ostatnia szansa w tej inkarnacji, aby opanować temat twórczości, czyli trójka, intuicji i duchowości, czyli siódemka, połączenia z ludźmi, czyli dwójka z jedenastki oraz realizacji własnej ścieżki, czyli piątka. Pojawienie się tych samych liczb, tak jak trójka i siódemka wcześniej, nie jest przypadkowe. To sygnał od duszy, że temat został wcześniej już tylko częściowo zrealizowany. Zapisz sobie proszę, jeśli liczby lub szczyty piramid się powtarzają, oznacza to powrót do tego samego tematu, ale na wyższym poziomie. To kolejna szansa, by coś ulepszyć, pogłębić, wzmocnić. To nie powtórka, to ewolucja.
Jakie jest przesłanie ostatniej piramidy? Dusza nie zamyka się jeszcze, otrzymuje możliwość wejścia w pełnię swojego potencjału. Jeśli wcześniej zabrakło odwagi, wsparcia czy czasu, to teraz na starość życie daje drugą szansę, by spełniać się twórczo, dzielić się doświadczeniem, prowadzić innych i stać się przewodnikiem duchowym lub artystycznym. Nie przez pozycję, ale przez autentyczność. W tym momencie dusza nie potrzebuje już sukcesu na zewnątrz, potrzebuje poczucia sensu. To ostatni etap inkarnacyjny, w którym najważniejsze pytanie brzmi, czy żyję w zgodzie ze sobą. Zróbmy teraz coś ciekawego, spójrzmy wspólnie, co ta osoba mogłaby robić zawodowo, czy mogłaby być nauczycielem albo menadżerem wysokiego szczebla, prowadzącym naprawdę duże, złożone projekty. Takie, które wymagają zarządzania zespołami, strategii i dużej odpowiedzialności. Zastanówmy się. Zawsze, gdy analizujemy potencjał zawodowy, patrzymy na wielkie szczyty w piramidach. To one pokazują, z jakimi energiami osoba wchodzi w dany etap życia. Spójrzmy, pojawiają się liczby sześć i siedem. Liczba sześć mówi o mistrzostwie i praktycznych umiejętnościach w rzemiośle, pracy z ludźmi. Liczba siedem to z kolei strategiczne myślenie, głęboka intuicja i refleksja. Ale brakuje liczby osiem, tej, która daje napęd, siłę przebicia, odwagę działania i realizowania dużych celów. Brakuje też liczby dziewięć, czyli tej, która mówi o odpowiedzialności zbiorowej i przewodzeniu innym. Czyli ta osoba nie przyszła tu po to, by prowadzić wielkie korporacyjne projekty, zarządzać setkami ludźmi czy zakładać wielką firmę. To nie jest jej droga. Ma za to dużo trójek, a trójka kocha komfort. W przypadku mężczyzn warto również zwrócić uwagę, że dolna część piramidy ma ogromne znaczenie. A tutaj widzimy przede wszystkim człowieka, który ceni sobie proste przyjemności życia i niekoniecznie chce spinać się jak ósemka czy dziewiątka.
Przyjrzyjmy się teraz możliwym zawodom. Według konkordancji mamy tu liczby pięć, jeden, pięć i jedenaście. To oznacza osobę wyjątkowo uzdolnioną z niesamowitym potencjałem artystycznym i akustycznym. To geniusz, jeśli chodzi o dźwięk, muzykę, słowo. Ale znowu brakuje mu ósemki, tej energii, która otwiera drzwi, przyciąga właściwe kontakty, pozwala przebić się na większą skalę. Ósemka działa jak system naczyń połączonych, tworzy sieci ludzi i możliwości. Bez niej nawet największy talent może pozostać lokalny, niedostrzeżony. Widzimy tu liczby kreatywne, pełne artystycznych idei, pasji i rzemiosła. Jest też dużo akustycznej energii, człowiek wrażliwy, utalentowany, z głową pełną pomysłów, który cieszy się życiem, potrafi być szczęśliwy z tym, co ma. Co mówią nam liczby w szczytach piramid o jego rozwoju zawodowym? W wieku czterdziestu pięciu lat pojawia się liczba siedem. Człowiek osiąga poziom strategicznego myślenia. Wcześniej była szóstka, rzemiosło, mistrzostwo w praktyce. Potem znowu siódemka i to wtedy najprawdopodobniej zaczął lepiej się promować, rozwijać swój wizerunek, być może tworzyć własne projekty. Następnie znów szóstka, czyli okres bardziej skoncentrowany na pracy codziennej, mniej medialny. A potem znowu siódemka, co oznacza, że teraz działa mądrzej, z większym doświadczeniem i być może lepiej dobiera ludzi i środki. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat znowu widzimy liczbę trzy, a jak wiemy, to liczba przyjemności, komfortu, twórczości. Może więc być tak, że po prostu cieszy się życiem i to jest okej, taka była jego droga. Podsumowując, ta osoba nie przyszła tutaj po to, by prowadzić duże struktury. Jej misją nie jest zarządzanie na wielką skalę, ale tworzenie przede wszystkim czegoś pięknego, muzycznego, wartościowego. Dla mniejszej społeczności, dla ludzi, którzy to docenią. Czy mogłaby być na przykład ta osoba nauczycielem? Tak, ale nie w takim klasycznym sensie. Raczej mentorem, inspiracją, przewodnikiem przez sztukę, muzykę, głos. Podsumujmy teraz całość.